Cześć, witam Was serdecznie. Moi drodzy, sezon w zasadzie w pełni. Mam na myśli sezon akumulatorowy oczywiście. Dlatego też testery idą w ruch. No i bardzo dobrze, że korzystacie z tych urządzeń, natomiast wydaje mi się, że zapominacie o kilku istotnych kwestiach. Otóż tester to nie wyrocznia i będę to powtarzał jak mantra, powtarzam to już wielokrotnie, że to tylko i wyłącznie jedna z wielu metod diagnostyki akumulatorów. I metoda, która w pewnych warunkach potrafi pokazać e, złe wyniki. A więc dzisiaj Wam pokażę, jak interpretować wyniki takich oto testerów. Aby wiedzieć, jak interpretować te wyniki, powinniście poznać zasadę działania takich testerów. Otóż, co one tak naprawdę robią? Przede wszystkim mierzą rezystancję wewnętrzną, a ta rezystancja wewnętrzna, moi drodzy, zależy od kilku czynników. Zależy przede wszystkim od temperatury akumulatora, a więc pamiętajcie, że poprawne wyniki uzyskujemy przy temperaturze około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Temperatura niższa akumulatora będzie się charakteryzowała tym, że rezystancja wewnętrzna będzie wyższa, a więc wyniki uzyskane na takich testerach będą nieco gorsze. Poza tym, moi drodzy, oprócz tego taki algorytm, który szacuje sobie ten prąd rozruchowy, opiera się o napięcie spoczynkowe i im wyższe to napięcie spoczynkowe, tym po raz kolejny wyniki będą gorsze. Dlatego pamiętajcie, nie dokonujemy pomiaru zaraz po ładowaniu. Należy odczekać dwadzieścia cztery, a nawet i dłużej, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt dwie godziny, aby ten wynik był wiarygodny. Kolejna rzecz, moi drodzy, jeżeli testujecie nowe akumulatory, pamiętajcie, że nowe akumulatory są wstępnie uformowane. Prawdziwe wyniki można tak naprawdę uzyskać po pewnym czasie użytkowania albo po wykonaniu kilku cykli rozładowania i ładowania tego akumulatora. A więc miejcie na uwadze te wszystkie czynniki i dopiero wtedy interpretujcie te wyniki. A wspominając już o wynikach, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że te wszystkie chińskie testerki i wskazania prądu rozruchowego to tak naprawdę inwencja twórcza autorów. Istotniejszym parametrem jest rezystancja wewnętrzna i na tym koncentrujcie swoją uwagę. Dzięki jak zwykle, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!